Siemanko, przynajmniej 5 osób czekało na ten test. Mavic Air 2. Pogłębiona recenzja, do której zaprosiłem Rafała z Warsaw by Drone.
Tak.
I wyszło na to, że można tym dronem zrobić całkiem niezłe zdjęcia.
Ale te kolory trzeba było nanieść w programie, w Lightroomie, bo sama reprodukcja kolorów z tego sensora jest dosyć mocno dyskusyjna.
I całkiem niezłe filmy.
I te 4K 63, 60 klatek powoduje, że rzeczywiście ten materiał jest taki bardzo płynny.
Natomiast
Ze słabszym światłem radzi sobie tak, jak myślałem, że będzie sobie radził, czyli nie najlepiej.
a ujęcie mostu zrobione Maviciem Air 2.
Jest niestety mocno niedoświetlone, jest też takie mydlane trochę, rozjeżdżające się te krawędzie tego mostu.
A zatem będzie trochę fajnie, trochę nie fajnie, ale przede wszystkim po polsku, bo ponarzekamy sobie, że Amerykanie mają lepiej i że to niesprawiedliwe. Ale przede wszystkim będzie nudno. Zaczynamy od tego, że nie ma sensu porównywać Mavica Air do dwójki, ponieważ ten jest lepszy praktycznie we wszystkim. Może poza rozmiarem, ale to jest naprawdę naciągana przewaga jedynki. Zasięg, stabilność, jakość, foto, wideo, długość lotu, właściwie wszystko jest lepsze, więc jeżeli zastanawiasz się, czy mając Era 1 kupić Era 2, to kupuj. Chyba że masz zdecydowanie, nawet nie, chyba że masz więcej pieniędzy i zastanawiasz się nad tym, czy mając Era 1 kupić Mavica 2 Pro.
Przeglądałem jakieś jedno porównanie ze Stanów i tak nagle mnie zdziwiło, jak zobaczyłem, że R2 kosztuje chyba $800, a Mavic 2 Pro kosztuje 1600, więc mamy dosyć sporą różnicę, bo to jest połowa ceny, a przy naszych warunkach okazuje się, że zestaw combo Mavica Air 2 kosztuje właśnie 5000, a zestaw Mavica 2 Pro chyba coś koło tam 7 z czymś, więc okazuje się, że ta różnica zaczyna się taka niewielka robić i pytanie właśnie, na czym będzie zależało osobie, która będzie latać tym dronem.
Aparatura.
Od razu się zrozumieliśmy. Czyli Ja pierwszy lot w ogóle wykonałem zakładając filtr ND tam 64 i ganiając sobie pociągi i z 5 chyba zdjęć od razu na jednym locie mi weszło, a to oznacza, że bardzo dobrze mi się nią steruje. Wziąłem też tutaj dla przykładu smart controllera od dwójki. Na pewno jest cięższa ten smart controller, no ale on ma tutaj oczywiście wyświetlacz. Tak z tego co pamiętam, przy 8 wlatanych bateriach mieliśmy połowę wskaźnika, znaczy połowę energii, po prostu 50%, więc jest naprawdę bardzo, znaczy starczy na bardzo długo. To jest jedno. Oprócz tego mamy w końcu kontrolę nad ładowaniem telefonu, czyli z pozycji aplikacji możemy zaznaczyć, czy chcemy, żeby ten telefon był ładowany, czy nie chcemy. Można wyczytać opinię, że to jest klocek, że to jest za duże, że po co, żeby było mniejsze. To jest tak jak z aparaturą od Mavica 2. Jak ktoś zaczął korzystać z tej aparatury, to już nie wróci do tamtej. Mavic 2 Pro jest bardzo czuły na drążkach i w momencie robienia jakiegoś obrotu czy skrętu, no trzeba go doskonale wyczuć, żeby tego ujęcia nie zrobić takiego szarpanego. A w tym dronie można to zrobić o wiele szybciej. Pokazują też to prowadzenie ujęcia zrobione w slow motion. Podjazd od tyłu wykonany i właśnie speed ramp zrobiony na slow motion. Tutaj ptaszki jakieś przy Stadionie Narodowym. Te ujęcia tutaj były rwane, bo je goniłem, ale w momencie, kiedy przechodzimy w ten tryb 240 fps, w ogóle tych rwanych ujęć nie widać. Wszystko sobie gładko przechodzi. Bardzo fajnie to funkcjonuje.
Zdjęcia.
To był też taki test dla pokazania stabilności tego drona. Warto też dodać, że w tej okolicy praktycznie zawsze gdzieś jest wiatr między tymi budynkami, a mimo tego bez problemu sobie dał tutaj radę z 2,5-sekundowym naświetlaniem. Można w jakieś tam niedoskonałości wychwycić typu lekki szum, bo jednak zdjęcie jest przetworzone z 12-megapikselowej natywnej matrycy do 48, a polega to na tym, że te piksele sąsiednie są po prostu łączone czy rozdzielane na 4 i w ten sposób powstaje 48-megapikselowe zdjęcie. Bardzo fajnie kolory są zebrane, ale te kolory trzeba było nanieść w programie, w Lightroomie, bo sama reprodukcja kolorów z tego sensora jest dosyć mocno dyskusyjna. Tutaj jest RAW obok i widać, że te kolory są takie mocno wyblakłe. Zaraz po Airze wystartowałem Maviciem 2 Pro. Na tych zdjęciach, nawet mimo że tutaj nie ma jakiejś super postprodukcji, widać po prostu samą głębię tego obrazka, plastyczność, Ono jest po prostu takie no, żywe i pełne jak dla mnie. Jest wykonywany lot równoległy do obiektu, czy to samochodu, czy pociągu, czy innych poruszających się rzeczy. I lecimy w taki sposób, żeby zrównać się idealnie prędkością do tego obiektu i wykonać zdjęcie w długim czasie naświetlania, to jest na ogół od 1/5 sekundy do pół sekundy i mamy wtedy zdjęcie, które ma taką dynamikę, pokazuje prędkość obiektu, mimo że samochód tutaj jedzie na ogół z prędkością 400 km na godzinę, bo to jest najbardziej optymalna prędkość do tej techniki. Teraz może przejdziemy do zdjęć nocnych. No więc ze słabszym światłem radzi sobie tak, jak myślałem, że będzie sobie radził, czyli nie najlepiej. I tak, mam tutaj porównanie do Mavica 2 Pro. W ujęciach nocnych to tego światła tam nie było aż tak dużo, więc ustaliłem, że żeby w ogóle cokolwiek zrobić na Airze 2, to będę musiał podbić tam ISO do 1600, żebyśmy w ogóle cokolwiek widzieli, więc to samo ustawiłem w Mavicu 2 Pro. Widać jakieś delikatne szumy, ale to można spokojnie odszumić. Myślę, że bez problemu można się z tym uporać. Ujęcia z Mavica Air 2. No jest niestety mocno niedoświetlone, jest też takie mydlane trochę, rozjeżdżające się te krawędzie tego mostu.
A zatem mamy jasność. W ciągu dnia zdjęcia i filmy z Mavica Air 2 bardzo przyzwoicie, w nocy gorzej. No dobrze, ale nikt chyba przy zdrowych zmysłach nie myślał, że Air 2 będzie robić lepsze zdjęcia i filmy niż Mavic 2 Pro, który ma z boku czujniki. Tak pokazuję, bo tu nie ma czujników z boku. I to może mieć znaczenie przy śledzeniu.
No, ja generalnie z takich funkcji nie korzystam, to są bardziej takie rozwiązania, że tak powiem, wakacyjne.
No to pojechałem sobie na wakacje do Poznania. A że w lasach tłok, to wybrałem ścieżkę asfaltową obsadzoną drzewami i dałem Airowi dwa zadanie, które wydawało się nie najłatwiejsze, więc poruszałem się dość wolno, żeby dron za mną nadążył. I to jest dość ważna rzecz dotycząca śledzenia. Jeżeli włączycie sobie tę funkcję omijania przeszkód automatycznego, to musicie wziąć pod uwagę to, że dron będzie zwalniał, żeby móc te przeszkody ominąć. Czyli jeżeli planujecie lecieć 35 albo 40 na godzinę rowerem przez gęsty las, to prawdopodobnie błyskawicznie DJI Mavic Air 2 się zgubi. Natomiast jeżeli lecicie sobie tak 15, 20, to on spokojnie powinien nadążyć.
Ale w przeciwieństwie do Mavica 2 Pro nie ma tych czujników z boku, więc jeżeli chcecie, żeby śledził Was bokiem, no to jest szansa, że nie zauważy przeszkody i wleci w jakieś drzewo, tak jak w tym przypadku. Tyle, że naprawdę trzeba się namęczyć, żeby do takiej sytuacji doprowadzić, no bo ludzie z DJI wiedzą, że tu nie ma czujników z boku, więc jeżeli ustawicie śledzenie z boku, to on Was raczej będzie śledził tak bokiem tyłem. I dzięki temu może wykorzystywać te czujniki z przodu, żeby kątem czujnika widzieć, czy nie wleci w jakąś przeszkodę. I jeżeli są to duże przeszkody, to raczej je zauważy, a jeżeli są to drzewa, no to w jakieś cienkie gałęzie się na chwilę zaplącze i nic mu się nie stanie wielkiego. Więc generalnie DJI Mavic Air 2 widzi przeszkody. W większości przypadków. Długość lotu.
Też tego nie mierzyłem ze stoperem, ale latając i Mavic 2 Pro i tym Airem teraz dwójką, stwierdzam, że te 5 minut dłużej jakoś wyczuwam, że tego czasu mam więcej.
Dźwięk. Z mojego wcześniejszego testu wiecie, że Air 2 jest cichszy od Aira 1. Okazuje się, że jest też cichszy od Mavica 2 Pro.
Na odległości 20 metrów można powiedzieć, że go praktycznie nie słychać. Jak latałem przy skateparku wstępnie przy 20 metrach wysokości, w ogóle praktycznie nikt się nie oglądał, dopiero jak się tam obniżyłem do 10 metrów, to już jakiś tam szum się pojawił i parę gestów poleciało w stronę sensora.
Zasięg.
Ten dron wszędzie ma wyszczególnienie, że ma zasięg 10 km, ale wczytując się w specyfikację, widzimy, że ten zasięg jest podzielony na regiony, tak? W FCC, czyli w Stanach jest 10 km, natomiast Europa i reszta to jest 6.
Tyle, że to jest teoria, bo gdyby te drony miały zasięg 10 km w Stanach i 6 km w Europie i w każdym miejscu by tak było, no to byśmy w ogóle o tym nie dyskutowali, bo to jest zdecydowanie zbyt daleko, niż większość amatorów droniarstwa powinna się dronem wybierać. Natomiast praktyka jest taka, że w zurbanizowanych miejscach w Polsce zasięg tego drona to maks kilometr, a co widzieliście na moim pierwszym filmie, czasami przy 200 metrach pojawiają się jakieś ścinki, a czasami nawet dron potrafi się rozłączyć. No i tutaj fajnie byłoby mieć dwa razy, prawie dwa razy silniejszy sygnał, żeby te problemy zamiast przy 200 pojawiły się przy 400 metrach, bo wtedy nie byłyby już problemami. Ale nadal ten zasięg w porównaniu do zasięgu i stabilności połączenia w Airze 1 to jest kolosalna różnica.
Takie poczucie tej pewności, że nie zerwie nam drona w jakimś najmniej odpowiednim momencie, No, ten dron przechodzi na piątkę z plusem. W zasadzie działa według mnie tak samo, jeżeli chodzi o zasięg, jak dwójka Pro. Komfortowo się lata, gubi zasięg naprawdę w momencie, kiedy możemy go, nie wiem, stracić z oczu, czego też nie polecam.
Ale problem jest gdzie indziej, bo okazuje się, że zostaliśmy pozbawieni tutaj w Europie funkcji, którą mają Amerykanie i nie chodzi tutaj o zasięg. Tylko o AirSense, czyli system ostrzegania pilotów dronów o obecności innych statków powietrznych w okolicy. W ten system wyposażone są tylko modele Mavica Air 2 przeznaczone na rynek amerykański. Co więcej, DJI otwarcie deklaruje, że nie zamierza w przyszłości doposażać europejskich dronów w AirSense, czyli jeżeli kupicie drona w Europie, to po prostu nie będzie tam AirSense i tyle. Natomiast mam oczywiście znajomych, którzy, a właściwie jednego znajomego, który stwierdził, że nie da się tak oszukiwać i że on ściąga drona ze Stanów Zjednoczonych. Także za parę tygodni będę miał dla Was informację z pierwszej ręki, jak działa AirSense i jak bardzo różni się zasięg w dronie, który został wypuszczony bezpośrednio na rynek amerykański. Natomiast gdybyście mnie pytali, czy warto, to moim zdaniem nie warto się grzebać w tych wszystkich kombinacjach, żeby ściągać drona na rynek amerykański, żeby potem ktoś z Ameryki wysyłał Wam go. To... A skoro o kupowaniu mowa, dla kogo ten dron?
Ja jestem w stanie jednak pójść w tym kierunku, że to będą osoby, które po pierwsze mają Era 1 i to będzie dron dla osób, które mają budżet, będą szukały jakiegoś fajnego rozwiązania, feature'ów całych, które są, czyli te active tracki, te slow motion, te 4K 60. To są rzeczy, które zostały tutaj umieszczone właśnie dla tych osób, które tego pierwszego drona będą chciały kupić i będą miały na to pieniądze.
I tutaj powtórzę coś, co już kiedyś powiedziałem. Pieniądze na drona muszą być wydane lekką ręką. I doskonale zdaję sobie sprawę z tego, jak to brzmi, szczególnie w obecnej sytuacji. Dlatego jeżeli uzbierałeś albo uzbierałaś na tego drona i przyszło Ci to z trudem, to sobie go proszę ubezpiecz, bo technologia potrafi zawodzić, a my ludzie zawodzimy zdecydowanie częściej. Ale jak to się połączy, no to katastrofa gotowa. Dziękuję bardzo. Warsaw by Drone, Rafał.
Tak?
Dziękuję Wam, że dobrnęliście do tego miejsca, że przeżyliście kolejny film o dronach na tym kanale. Życzę Wam jak najsprawniejszych systemów wykrywania przeszkód i wszystkiego najznośniejszego. Widzimy się niedługo.